Nie wiem, Kasia miała jechać z Moniką.
Siema.
Chyba nie, mówię, że nie jedzie, nie?
Cześć dziewczyny, było coś z polskiego?
No nie, ale jest sprawdzian.
A tak, tak, to wiem. Ale wiesz, Szczygieł wymyśla czasem różne rzeczy.
Właśnie, Iska. Karolina jest menda, to nie dam.
Spadaj, mówiłam ci, że nie ma.
No dobra, dobra. Ale może ty, Izol, pożyczyłabyś mi dwa zera?
A po co ci?
A na nic, mam takie sprawunki do załatwienia.
Nie, sorka, ale nie mam. A właśnie, sorry, ale jeszcze miałam coś sprawdzić u siostry. To widzimy się na lekcji, nie?
No jasne, pa.
Cześć.
No właśnie, u siostry. Myślisz, że powinniśmy jej powiedzieć?
Nie.
Ale miazga.
No serio.
Okej, ja...
No, nara.
Dzień dobry.
A, dzień dobry, Mateuszu, dzień dobry.
O, Mateuszku.
O, dzień dobry.
A ty się uczysz, to nie będę ci przeszkadzać.
Nie, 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 tak sobie tylko powtarzam.
A to cudownie. Możesz iść do świetlicy na chwilę, rzucić okiem na dzieci, dosłownie 5 minut, ja tylko coś załatwię.
To żaden problem.
Ratujesz mi życie. To leć, kochanie. Ja już pędzę.
Słuchajcie, dzisiejszy temat lekcji to pułapki współczesnego świata i będziemy rozmawiać, przestań, rozmawiać o narkotykach, bo to będzie wstęp do naszej lektury, którą będziemy omawiać w poniedziałek. I chciałabym, żebyśmy zaczęli od linii życia szesnastolatka, tak? Będziemy dzisiaj sobie projektować wasze życie.
Dzień dobry. Czy mogę przeszkodzić?
Już przeszkodziłyście.
My sprzedajemy gazetę szkolną, czy ktoś chciałby kupić?
No słuchajcie, dalej. Gimnazjum. Wasze teksty. Kisiel Beje to napisał. Dalej. Ktoś jeszcze? No chodźcie.
Cześć, dziewczyny.
Cześć, mamo. A już masz herbatę.
O, dziękuję. Tola, masz dzisiaj zjeść obiad w szkole. Masz tu piątkę. Tak. Proszę, żebyś nie zgubiła. A najlepiej Iska, przypilnuj ją z tym obiadem.
No, spoko, okej.
Na razie, cześć.
Cześć, mamo.
Hej, Iza.
O, hej.
Idzie dzisiaj z nami na lody?
No jasne, mogę. To...
Wiesz, kociaki nam się urodziły.
Ale super.
Siostra zrobiła taki raban, ale miała radochę, że nie wiem.
Nie dziwię się. Sama zawsze chciałam mieć kota, ale mama nie pozwala.
Może bym ci jednego sprezentował. Chyba nie miałyby nic przeciwko.
Jejku, dzięki, stary. Wiesz co, czasami to mi się wydaje, że się z jakiegoś zupełnie innego świata urwałeś niż na przykład Marianna. No bo wiesz, jesteś taki miły, jak ze średniowiecza trochę. <laughs> Dobra, to idziemy?
To kto dzisiaj stawia? To chyba Iska, nie? Z tego co wiem, to jej kolej.
Dziewczyny, dajcie spokój, ja zapłacę.
Nie no, spoko, mam kasę.
Ale nie ma sprawy, ja zapłacę.
Widzisz, znowu ci się fartnęło.
Nie, ja będę lecieć.
Iska, daj spokój, zostań.
Nie, dobra, dobra.
Daj spokój, jeden lód mniej.
Tak, jest taki dam. Jak ma na imię?
Bolek.
Dziękuję.
Ola? Olka! Olka, czemu nie jesteś na obiedzie? Nie płacz już, no. Zgubiłaś znowu kasę? To poczekaj, masz tu piątaka i leć, ja na ciebie poczekam.
Myślałeś, że się wywiniesz? Dawaj, pewnie to jest spływaj. O, Marianka. Cześć.
Cześć.
To co? Idziemy na lekcję?
No okej.